Przyjechaliśmy do Twinkle przywieźć świeżutką dostawę krówek. To już jest taka ostatnia dostawa w wersji letniej, wiosennej. Zaraz będzie wersja jesienna, a tutaj największy tester. Która
Nie wiem, miała być jedna, jest piąta, ale najlepsze na świecie, naprawdę.
Słuchajcie, jestem właśnie w Twinkle i cały czas dostaję pytania, które zapachy polecam teraz na ten okres jesienny, więc zapraszam, już Wam pokazuję. Super zapachem na jesień jest oczywiście zapach pumpkin. No to jest taki klasyk jesienny i zobaczcie, tutaj mamy w nim bourbon, gałkę muszkatołową, kardamon, cynamon, wanilia oraz dynię. No i naprawdę polecam Wam, również jest w świetnym szkle. Obok mamy peanut butter, już bardziej taki słodki zapach. I tutaj mamy czekoladę, cynamon, solony karmel, wanilię i prażone orzechy. I pachnie jak po prostu takie słodkie ciasteczko. Kolejny zapach bardzo jesienny, chociaż stworzyłam go specjalnie na zimę, ale dużo osób właśnie kupuje go na ten okres jesienny. I jest to zapach Baked Apple, czyli pieczone jabłko. I tutaj zobaczcie, mamy tak: cynamon, kardamon, skóra pomarańczowa, goździki, pieczone jabłko, prażone migdały, kokos i wanilia. No i uważam, że na jesień on sprawdzi się idealnie. Tutaj również na przykład z zapachu Baked Apple mamy zestaw i mamy tutaj dyfuzor z patyczkami oraz dużą świecę i ten zestaw wychodzi taniej, niż gdybyście kupili pojedynczo te dwa produkty, a dodatkowo macie ładne pudełko i świetnie na... Świetnym zapachem jest Mysterious Sandalwood i to jest jeden z naszych pierwszych zapachów, jeden z bestsellerów i tutaj zobaczcie, mamy tak: jaśmin, kwiat pomarańczy i drzewo sandałowe, bardzo fajny, drzewny, ale też taki, można powiedzieć, trochę orientalny zapach. Świetnie sprawdzi się właśnie na jesień i też ma bardzo ładne, eleganckie szkło. I tutaj z tego zapachu również mamy zestaw, także on świetnie sprawdzi się i dla pani na przykład na prezent, ale również dla pana. Świetnym zapachem jest Massimo i to jest piękny, męski zapach. Powiem Wam, że bardzo długo pracowałam nad męskim zapachem i ciężko mi było znaleźć taki zapach odpowiedni, żeby nie był taki, no po prostu taki tani. I tutaj mamy grapefruit, sól morską, szałwię, sosnę, drzewo sandałowe, paczula oraz drzewo gwajakowe. Nawet o tym nie wiedziałam.
To jest mój ulubiony zapach, słuchajcie, do kąpieli, do wanny. Po prostu kąpiel kojarzy mi się z Massimo, taki zapach dobrych męskich perfum.
Tak. Z mężczyzną. I ostatni taki zapach uważam jesienny, no chyba że jeszcze Morning Cappuccino, natomiast Lemon Cola to zapach, po który cały czas przychodzą panowie do nas i dużo też pań kupuje, ale faktycznie to jest taki bestseller u panów. I tutaj mamy tak: pomarańcze, cytrynę, limetkę, mandarynkę, neroli, kardamon, cynamon, gałka muszkatałowa oraz wanilia, heliotrop oraz tonka. Te nazwy, powiem Ci, zaskakują mnie, nawet nie wiedziałam.
Nazwy czego?
W świecy. Oczywiście mamy jeszcze wiele, wiele innych zapachów, natomiast to są bardziej takie kwiatowe, słodkie zapachy, a te, które Wam pokazałam, uważam, że są właśnie idealne na jesień. I mamy też, słuchajcie, czekoladki do kominków, także możemy palić. To jest tańsza opcja, bo taki wosk kosztuje 29 zł, duża świeczka kosztuje 99 zł, a mała świeczka 69 zł. I mamy również patyczki zapachowe za 69 zł, które wyglądają, już Wam pokazuję, w ten oto sposób. I pamiętajcie o tym, żeby patyczki przekładać co tydzień, ponieważ już po tygodniu ten zapach nie jest uwalniany, a tutaj na świeżo ten zapach jest pobudzony i będziemy go bardzo mocno czuć w pomieszczeniu. Też pamiętajcie, że nasze świece są świecami sojowymi, to jest wosk naturalny, także dla naszego zdrowia oczywiście super, ale też inaczej musimy się z nimi obchodzić niż ze zwykłą świecą parafinową. Żeby zawsze przed odpaleniem, może inaczej, zacznę tak. Tak jak mamy taką świecę, to zawsze musi się rozpalić cała powierzchnia i dopiero możemy zgasić ją, żeby po prostu nam się równomiernie rozpalała. Natomiast później przy każdym odpaleniu musimy obrywać kuleczki, które tutaj będziemy mieli, takie czarne, żeby później te knoty się nie zatopiały i nie zatapiały. I to wszystko.